Hej, cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Placko Maniak, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali sobie oczywiście w Counter Strike'a Global Offensive. Będziemy wbijali sobie rangę na yy, skrzydłowym, będziemy wbijali Globala właśnie, więc zapraszam was serdecznie do oglądania. Dobra, jesteśmy już w meczyku. Yy, tutaj wszystko na spokojnie, rozgrzejemy się, nasz teammate, zaraz zobaczymy tu go, Shiba, piesek, yy, przeciwnik, dwudziesty szósty stopień. O, jakiś teamek dzisiaj się trafił, więc no, może być ciężko. Dobra, zaczyna się meczyk, piszemy G L K, fun, kupujemy oczywiście sobie Kewika. Hello man.
Hi.
Shiba, Shiba, you like dogs?
Yes.
Nice.
Where are you from?
Poland.
Okay, from Ukraine.
Krainy gościu jest. Leży? Dobra. Dostał? Ajajaj. Oh my god, man, two H P, two H P, really, man.
Nice try, man.
O mój Boże, dwa H P zostało mu. No dobra, trudno się mówi. dwa H P, man. Dobra, lecimy z następną rundą. Teraz mu napiszę jaka ranga. O Jezu, sam się oślepiłem. Nice, man, nice. Very low, very low H P. Uh, no, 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 not very low, sorry. Minus eighteen only. Sorry, God, sorry, man. Okej. No niestety nie udało się go tam obić jakoś znacząco tym łupem. Mam nadzieję, że to ugra. Zobaczymy. Plantuję. Very good job, man. Nice. No dobra, lecimy z następną rundą. Let's go, guys.
I'm buying.
Jeden, mój już zginął. No niestety. Mie, no, nice try, man. Mieli kałachy, no mieli silniejsze bronie po prostu. Dobra. Tu kupię sobie M K dziewięć i don't peek, man, don't peek, man.
Okay.
Rzucę go wabikiem, man. Żart.
Dobra, nie pikujemy, nie, nie można pikować, co nie? My jesteśmy po C T.
Two down, two down. Outside.
Dupa. Zginął.
One spawn.
Tu spawn, nice try, man. Ajajaj, no trzy jeden przegrywam, niedobrze, niedobrze się to układa na razie. No, mój teammate coś tam się wykłada na początku, ale ma na razie więcej fragów ode mnie. Leży. No i Jezus, no. Half H P, dobra. Połowa H P. Muszę to ugrać, a jak nie ugram, to normalnie. No chyba tego nie ugram. No, zestresowałem się za bardzo. O mój Boże. Oh my god, man, sorry. O, <laughs> sorry, man.
No problem.
Dobra, nic się nie stało oczywiście. No ale ciężko będzie bić tego Globala z takim, z takim zapałem, co nie? O, trzysta dwadzieścia osiem zwycięstw. Wabikiem go rzuciłem. Dobra. One is dead. No i kurczę, no gościu, no zrób coś, proszę cię.
Minus seventy.
Nic nie robi, no. Widziałem go. I Z. Dobra, dobra robota. Gdzie ten kałach? Tu, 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 no nie, nie zdążyłem. Dobra, a rzucę mu to. Dobra.
Report orange.
Goście mają w ogóle po dwudziestu stopni, grają jak dobrze bardzo. Tylko że mój teammate trochę mało gra. One is dead, I have six H P.
Okay, help, help.
Oh my god, sorry. You need to do this one.
Report him, please. To be set man.
Nice try.
Zero level one hundred four.
Nie no, nie mają cheatów. No po prostu gościu słabo gra.
Cheater.
Gościu po prostu słabo gra. Jeżeli ugrasz na pięć trzy, to będzie dobrze. Państwo, sron, pa, pa, pa. No i no już zginął, no. Dobra, ja tu go kieruję.
Good half. This man, you need to focus and do something. Try something. Dobra. Coś tam mu powiedziałem, może coś mu tu da. <laughs> Pytałem się, czy nagrywam. Dobra, trzeba to ugrać tą rundę. Oj, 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 ale mi wyrąbał heada. <laughs> A mój teammate jak zwykle. Dwa fragi, osiem zginie. No nie trafił się za dobry teammate, ni- niestety. O, piszą coś po ukraińsku, po rusku. No nieźle. Dobra, tutaj się sprawdźmy. Proszę, nie zgin tylko.
Is pushing.
No nie, nie wierzę. Yy, w half H P. No, on już nic nie zrobi. Jak, tak jak myślałem. No ja trafili się jak jakiś teamek dobry, ale no mój teammate też nic nie gra, no. Niestety nic nie gra mój team. Dobra, lecimy sobie dalej. No da, spalili. No już, no.
Okay, of course, yes.
Oh my god, what the fuck?
That's he trust me, trust? No.
Dobra, chyba go trzeba zreportować, ale nie no, nie będę taki na razie. Nie mam jakichś wystarczających dowodów, żeby go zreportować. Ale rzeczywiście dziwnie strzela, dziwnie. Dziwnie strzela. Nie powiem. Dobra, to nie, to już normalnie mnie zabił po prostu. Ojej, oj. Rzeczywiście. Skanuję go tak dziwnie. Ale nie, to nie są na razie wystarczające dowody, żeby, wiecie. Dobra, dziękuję wam za uwagę serdecznie. Nara. Mam nadzieję, no spadłem z ranking. No, no. Dobra, dziękuję wam za uwagę. Zobaczymy jeszcze, jakie były rangi oczywiście. Eee... Dobra. Niestety nie udało się wbić tego globala. No mój teammate był, no Lemon, no dobra. Trudno się mówić, dziękuję wam za uwagę.